Witam wszystkich moich drogich widzów. Przyszła nam tutaj paczuszka, a w paczuszce coś ciekawego, albo i nie ciekawego. Zaraz zobaczymy, co też tam mamy. A więc mamy tuleje. Tuleje są na ośkę tutaj. Tu przychodzą do tylnego mostu. I mamy cały zestaw tych podkładek, które tam przychodzą między cięgna. Także to sobie będziemy próbowali dzisiaj wymienić. Właśnie na jednym z forów tam koledzy się pytali, bo nie mogli tego gdzieś wyciągnąć, tych tulei z tego mostu. Ja sobie spróbowałem dorobić taki ala ściągacz. Zobaczymy, jak on się sprawdzi, czy to coś z tego wyjdzie, czy nie. Także będziemy działać. Jest tu dość duży luz. O. Także tutaj wszędzie tuleje wytulejowałem całe te ramiona. Także to jest fajnie ciasno spasowane, ale tam z tyłu ten luz jest. No i tak przy okazji, że tam właśnie pytali koledzy, to postanowiłem, że wymienię te tuleje tutaj też. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Także zapraszam na relację. Dobra, kluczyk, 19 i jedziemy. O! Hej, nic. Ani nie drgnęło. Mocniej będę ciągnął, to urwię tą szpilkę. Dobra, zrobię inaczej. Odkręcę ten odciąg. To jest tylko 3 śruby. I go troszkę do boku odsunę. Wyciągnę tą ośkę i wsadzę tu jakiegoś pręta czy coś i spróbuję uderzyć. Tak, mam to odsunięte. I o, widzicie, ośka, o kurde. Ale tego to nawet nie wiedziałem, że tak to wymyślili, że nawet jak będziecie mieli koła wężej, to otwór w feldze pasuje prosto na tą ośkę. <laughs> To nawet tego nie zauważyłem wcześniej, że tak to właśnie jest. No. I też ktoś powiedział, że te tulejki jak się kupi, to one mimo wszystko mają luz. To jest, zobaczcie, oryginalna tulejka. Nie ma nic luzu. Także to są głupoty. Kupować oryginalne części i nie będzie problemu, że gdzieś jest luz. Dobra, teraz coś, jakąś rurkę czy coś tutaj i przyłożyć i spróbować to potraktować młotem. Jest naciągnięte mocno. Nie bardzo chce iść. No a co, no próbujemy, co z tego wyjdzie. Obejrzymy, czy coś popuściło. Nie. Nic nie drgnęło. Kompletnie. Ale naciąg był mocny. <laughs> No nic, panowie. Zostaje co? Piłowanie. Szlifierka i jedziemy. No, rozciąłem ją całą i wydobyłem. Nie było jednak szans bez rozcinania. Siedziała tak twardo, że zobaczymy, jak teraz pójdzie ta nowa. Bo to też nie będzie takie proste. No ale jak się jedną wyciągło, wyciągnie się drugą. Wsadzi się nowe tulejki. Będzie gitara. Dobra. Działam. Tak, tulejki ponabijałem. Jednak trzeba było rozcinać tulejki. Dużo lepiej to szło. Także żadne ściągacze. Znaczy, no na pewno jakieś ściągacze są porządne. Można by i zrobić porządny ściągacz, bo tak jak wciągałem te tuleje, no to to naprawdę też szło ciężko, ale śruba 20, 12, 9, po dwie podkładki takie grube, jeszcze nakrętki 36 i rura dwumetrowa i młot. Dociągałem do oporu rurą dwumetrową, ile się dało, i młotem. I tak pomalutku, pomalutku tulejki wbiłem. I teraz zobaczcie. O kurde. Nie przejdzie? No nie przejdzie. Tu jest jakiś taki garb i łapie na tym. Wiecie co tu będzie? Tu jest wybite od, jak były odciągi te wewnętrzne. Ja je wyrzuciłem, ale tutaj na wałku wybiło w tym miejscu. Takiego garba zrobiło. O, zaraz to szlifnę i to przejdzie bez niczego. No i teraz obejrzcie. Nie ma praktycznie żadnego luzu. Nic. Także kolejne luzy jakieś tam wyeliminowane. I niech nikt nie mówi, że tulejki mają luz nawet jak się je wymieni. Jak się kupi oryginalne, to nie mają luzu żadnego. No, o. Nic. Nic, kompletnie nic. Także dobra. To mam. I teraz Te tuleje założymy też nowe. Tak, widzicie, o, luzów nie ma żadnych, wyeliminowane. I w sumie o to nam chodziło. Także kolejny element zrobiony. Mam to zrobione, zeszło się cały dzień, no ale coś zrobione. Także ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego. Hej! Tak, tym razem troll pracuje jako zwyżka. I tak można wykorzystać.